Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony, witam się z Tobą i z Tobą. Dzisiaj jestem na Facebook i na Instagram w tym samym czasie. Chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów dla, do, do wszystkich osób, które mieszkają na emigracji. E, także jeżeli jesteś emigrantem, tak jak ja, wybrałaś e, miejsce zamieszkania poza Polską, e, to zatrzymaj się na chwilkę, ponieważ mam tak naprawdę ciekawy temat do przemówienia, przegadania, bym powiedziała, i może Cię zainteresować. Ja sama od, jeżeli mnie nie znasz, nazywam się Marta Omachel i ja już dwadzieścia lat mieszkam na emigracji, mieszkam w Stanach Zjednoczonych, teraz na Florydzie i, <clears throat> i tak e, kilka lat wstecz zaczęłam myśleć, co ja mogę robić tutaj, żeby, żebym nie musiała sprzątać, bo moje początki na emigracji y, były takie ciężkie, bym powiedziała. Sprzątanie nie jest łatwą pracą. Oczywiście żadna praca nie hańbi, ale, ale, ale mm, miałam, miałam marzenia. Miałam marzenia i chciałam mieć wyjątkową, jakąś fajną, prestiżową pracę, która będzie mi dawała satysfakcję, która będzie mi dawała dobre zarobki, tyle że nie wiedziałam, gdzie taką pracę znaleźć. Ja jeszcze y, wtedy a, czekałam na zlegalizowanie mojego pobytu w Stanach Zjednoczonych, więc tak naprawdę miałam dwie ręce zawiązane, nie mogłam za wiele zrobić. Może akurat jesteś w takiej podobnej sytuacji jak ja byłam kiedyś i, i może akurat moje rozwiązanie będzie fajną podpowiedzią dla Ciebie, ponieważ życie na emigracji jest piękne i tak naprawdę wszystkie osoby, które zdecydowały się na opuszczenie Polski, szukały czegoś więcej. Prawdopodobnie w danym czasie nie, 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 nie otrzymaliśmy tego, co, co, mogli, co, co szukaliśmy mieszkając w Polsce i roz, zaczęliśmy tak naprawdę poszukiwania czegoś lepszego, lepszego stylu życia, lepszych pieniędzy, większych pieniędzy, a poza grani- granicami kraju. Akurat u mnie jest to, są to Stany Zjednoczone. Jeżeli chcesz, napisz, podziel się, w którym kraju mieszkasz, gdzie mieszkasz, który kontynent czy też kraj wybrałaś, czy wybrałeś. Będę chętnie zobaczę, skąd się łączycie tak naprawdę, gdzie mieszkacie, ale wiem, że łączy nas jedna rzecz. Łączy nas tak naprawdę pragnienie tego, żeby mieć lepszy byt. Nie boimy się pracy, nie boimy się ryzyka i, i mamy swoje marzenia i na pewno mieliśmy jakiś cel, że zdecydowaliśmy się podjąć ten, podjąć ten niełatwy krok zmiany, zmiany zamieszkania. Nowy kraj, nowy język, nowi ludzie Często, często wcale te początki nie są łatwe na emigracji i sama pamiętam, jak to było i wcale to nie było takie łatwe. Więc domyślam się, że prawdopodobnie będziesz otwarta, czy też otwarty na nowe możliwości, a jeżeli lubisz a, taką swobodę, że to Ty decydujesz, gdzie pracujesz, kiedy pracujesz, z kim pracujesz, z jakiego miejsca na świecie pracujesz, to zostań ze mną, ponieważ e, akurat to, co ja znalazłam, może Cię zainteresować. Nie wiem, czy zainteresuje, ale może akurat Ciebie też to zainteresuje. W dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo możliwości online, tyle że też trzeba wiedzieć, gdzie się idzie, komu zaufać, komu nie ufać. Jest też dużo spamów, jest też dużo przekrętów, więc trzeba, e, trzeba to robić tak jakby umiejętnie i mądrze. Więc, e, więc tak. Mnie, e, ja, kiedy ja, e, kiedy ja e, usłyszałam o branży networkmarketing, czyli to jest taki sposób na to, żeby wybudować swój własny biznes, pracując z domu, bez inwestycji tak naprawdę wielkiej i, i po prostu dzielisz się produktami, które firma Tobie oferuje z innymi, jak i również dzielisz się opcją dodatkowego dochodu z innymi ludźmi. Jest tak dużo ludzi teraz w potrzebie, którzy tracą pracę, którzy mieszkają może na migracji, a może mieszkacie w Polsce. Również w Polsce ludzie bardzo potrzebują, potrzebują dodatkowego dochodu. Kiedy byłam ostatnio tam, w sumie to za każdym razem, kiedy odwiedzam Polskę, widzę, jak bardzo ludzie potrzebują tam pracy w networkmarketing. Tyle, że nie znają tej opcji. To jest to. Rzadko kto o tym mówi. I jeżeli tylko zaczniemy mówić o tym, że jest coś takiego, naprawdę fajna, fajna, legalna praca, z której rozliczasz się co roku, wszystko legalne, żadnych przekrętów tutaj nie ma, zaczynasz swój własny domowy biznes, czy to właśnie mieszkając w Polsce, czy, czy to poza granicami kraju, jest to, jest taka w ogóle możliwość dla Ciebie. Więc co jeszcze o tym? Praca w networku, tak to nazwę, praca w networku daje możliwości i to mi się najbardziej podoba, e, każ- dla każdego takie same. Czasami wiecie, jak to jest w życiu, że, a, że potrzeba nam znajomości, żeby dostać lepszą pracę, albo potrzeba nam lata doświadczeń, albo potrzebuje, potrzebujemy skończyć jakieś studia, żeby otrzymać jakąś pozycję i zarabiać dobre pieniądze. A w networku tak naprawdę każdy, każdy zaczyna od y, zera. Każdy. Czy ty masz magistra, czy ty masz y, doktorat, czy ty nie masz studiów w ogóle, czy ty sprzątasz na emigracji. Każdy zaczyna od tego samego stanowiska, od zera. I tylko, tylko y, od ciebie zależy, co osiągniesz w tym networku. To jest fajne. I możesz osiągnąć wiele, a możesz też nic nie osiągnąć. A możesz po prostu y, też się na przykład stwierdzić, że to nie jest dla ciebie. Więc y, to jest fajne. Następne, następna rzecz fajna jest, jest to ta, że tą pracę zabierasz ze sobą wszędzie, gdzie chcesz. Prac, y, mieszkając na emigracji, jak ważne jest to, żeby y, mieć tą swobodę poruszania się po świecie. Dzisiaj jesteśmy na przykład w Stanach, dzisiaj jestem na Florydzie, ale kto wie, co mi przyjdzie do głowy jutro, albo za dwa miesiące, albo gdzie będę chciała spędzić wakacje. Sekunda. No nie? I pewnie Ty masz coś podobnego. Fajnie by było móc y, na przykład za, wziąć sobie notes i kalendarz i, i telefon i komputer i lecieć sobie, dajmy na to, do Polski, czy gdzie, gdziekolwiek chcesz na świecie y, być i móc pracować i wykonywać tą samą pracę z innego miejsca na świecie, gdzie nie masz żadnych limitów, gdzie Ty jesteś swoim szefem. Dokładnie to daje networkmarketing. Ja to uwielbiam. Tak naprawdę to planuję spędzić wakacje, przyszłe wakacje w Polsce i, i, ta, i ta swoboda, że zabieram ze sobą swój biznes i tam mogę pracować, kiedy mam na to ochotę, jest dla mnie, jest dla mnie taką wygraną. Żeby mieć pracę, gdzie, którą możesz zabrać i to Ty dysponujesz, kiedy i co masz robić. Czasami możesz sobie wziąć wolne, czasami możesz popracować więcej, to Ty tak naprawdę dysponujesz tym. Więc to jest główna zaleta pracy w networku, a szczególnie dla osób, które mieszkają na emigracji, ale również dla osób, które mieszkają w Polsce. Kolejna rzecz, co, co ja lubię, to jest to, że bez żadnego właśnie doświadczenia każdy zaczyna od zera. Każdy zaczyna, zaczyna na tym samym poziomie. To jest kolejna wartość, która, którą daje network. Następnie, a, y, następnie to jest to, że możesz zacząć zarabiać tak naprawdę od, od zaraz. I fajne jest, fajna jest możliwość, że możesz podzielić się produktem, który kupisz. Tak, ty zainwestujesz w pakiet startowy, bo każdy biznes wymaga inwestycji. Jest to banalnie mała inwestycja jak na start biznesu. W Stanach Zjednoczonych jest to trzysta, około czterysta dolarów, w Polsce jest to około dwa tysiące złotych. Pomyśl sobie, że ty rozpoczynasz biznes.
Za taką sumę. Ty rozpoczynasz biznes, masz licencję do stu sześćdziesięciu krajów na świecie. Za taką sumę. Gdzie indziej takie coś dostaniesz? Kto inny da Ci lepszą propozycję, żebyś mogła sama Ty rozwijać się z domu, na internecie, zacząć polecać produkty, które używasz, zacząć polecać sposób zarabiania internetowy, w którym Ty się rozkochałaś i firma będzie Tobie za, za to wynagradzać. Powiem Wam tak. Mm, może brzmi to za pięknie, żeby było prawdziwe, co nie? To wymaga też pracy, to wymaga systematyczności, to wymaga zaangażowania, ale co jest fajne, to jest to, żeby zacząć zarabiać w networku, potrzeba robić dwie rzeczy. Tak jak przed chwilą powiedziałam, potrzeba używać produkt i dzielić się doświadczeniami z tym produ- tego produktu i polecić go komuś innemu, jak i również potrzeba, potrzeba dzielić się właśnie sposobem zarabiania, tak właśnie na przykład po, zarabiania dzięki rekomendacji produktów oraz biznesu. Czyli dwie rzeczy robimy. I teraz tak, mogę Wam tutaj z dumą powiedzieć, że współpracuję od niedawna z Gosią, która mieszka akurat w Polsce na stałe i która dostała naprawdę, y, która jest zajętą osobą i zdecydowała, że sobie powolutku będzie budować ten biznes jako coś dodatkowego. Y, I Gosia dostała, otrzymała swoje pierwsze tysiąc złotych wypłaty za październik, y, z czego tak się cieszy. Ja również się cieszę, bo to tak naprawdę na tym to polega. I, i, i tak naprawdę otworzyło jej to oczy i po-, zobaczyła, że, że to daje świetne efekty. To naprawdę daje świetne efekty. I ja nie mówię, że ty tyle zarobisz za, jako pierwszą wypłatę, bo wszystko zależy, jaki obrót masz i jak bardzo się starasz, prawda, jak też miesiąc wygląda, więc to jest takie ruchome, bym powiedziała, ale akurat myśmy, my mamy takie doświadczenie z października. Co należy robić, żeby zacząć zarabiać w networku? Należy przekonać się do jakości produktu. To jest numer jeden. Należy przekonać się do jakości produktu, ponieważ jeżeli ty nie będziesz przekonana do jakości produktu, który używasz, nie polecisz go na tyle wiarygodnie, żeby ktoś kupił ciebie, tak naprawdę ciebie i twoją propozycję.
Czyli Ty potrzebujesz naprawdę spróbować ten produkt, żebyś umiała wiarygodnie powiedzieć o nim, żeby ktoś inny chciał go również wypróbować. To jest zaleta i to jest taka wartość networkmarketing. I taki sekret, bym powiedziała, gdzie są pieniądze. Gdzie są pieniądze w networku. I to samo jest z networkiem, z budowaniem biznesu. Czyli kiedy oferujesz komuś dodatkowy dochód, to jeżeli ty nie będziesz pewna tego stylu pracy i będziesz mówiła tak o, no nie, tak po prostu o tym, to ludzie nie, nie wyczują tego, że faktycznie też tutaj mogą zarabiać pieniądze. Więc potrzeba poznać ten network, potrzeba zobaczyć, jakie daje faktycznie efekty. Potrzeba może troszkę się poedukować w tym, poczytać trochę więcej, żebyś, żeby, żeby, żeby od ciebie, kiedy ty mówisz o tym networku, o tym, mówisz o sposobie dodatkowego dochodu, żeby, żeby to było takie wiarygodne. Czyli i o produkcie, i o biznesie potrzeba mówić tak, żeby druga osoba chciała tego spróbować, chciała skorzystać, chciała zobaczyć, czy to też jest dla niej. Bo wiadomo, to nie jest też dla każdego. To by było za pięknie, żeby było dla każdego. Więc tam są pieniądze, ok? Potrzebujesz poznać ten produkt, przekonaj się i najłatwiej, najłatwiej na początku, bo na początku nie zarabiamy yy, nie wiadomo jakich kwot w networkach, yy, żeby się, dajmy na to, utrzymać od razu z tego, yy, tylko raczej jest to dodatkowy dochód i, i najłatwiej jest, najłatwiej jest zacząć zarabiać, poznając produkt. Zobacz, jakie to jest proste. Poznajesz produkt, nie wiem, myjesz zęby, myjesz włosy, robisz sobie make-up, jakikolwiek produkt rekomendujesz, prawda? Po, używasz ten produkt, widzisz, jak ten produkt jest inny niż na przykład ten, co masz w łazience, czy ten, co masz w kuchni, rekomendujesz go, wtedy to jest takie proste. Nie musisz nie wiadomo co tu wiedzieć, żeby polecić ten produkt komuś innemu yy, faktycznie od serca, że jest, że jest dużo lepszy. Zazwyczaj networki mają dużo lepszej jakości, dużo lepszej jakości produkty, e, ponieważ mają na to e, fundusze, żeby, żeby po prostu mieć więcej testów, więcej analizy e, i żeby mieć naprawdę wyjątkowo dobrej jakości produkty. Więc zazwyczaj powin-, nie, nie powinnaś mieć problemu, aby zobaczyć różnicę pomiędzy produktem, który stoi u Ciebie na półce przez lata, a produktem z networku. Także to są takie ważne rzeczy. Dzisiaj chciałabym właśnie powiedzieć Wam, jak Jaka, jakie możliwości daje network na emigracji. Ja skorzystałam z tego w sumie nieświadomie. Ja nie wiedziałam, <laughs> ja nie wiedziałam, że takie możliwości są, szczerze mówiąc. Ja nie widziałam wiele lat temu możliwości na, na zaś, na lata w przód, ale ja teraz wiem. Ja przez, przeszłam przez to i ja chcę Ciebie zarazić tym networkiem. Ja bym chciała, żebyś się rozkochała w tym networku tak jak i ja. Ja bym chciała, żebyś Ty również rozpoczęła współpracę z nami, żebyś Ty również zaczęła zarabiać pieniądze, żebyś Ty również doświadczyła tego, co ten network daje, że możesz żyć lepiej, że możesz żyć lżej, że nie musisz y, zawsze mieć sytuacji, że brakuje z miesiąca na miesiąc, czy brakuje na podatki, albo że wszystko drożeje teraz, y, albo że, po, że podatki poszły do góry, żebyś nie musiała aż tym się aż tak martwić, bo masz ten dochód dodatkowy z networku, a może dochód główny. To też się dotyczy osób mieszkających w Polsce, oczywiście, ale akurat ja mieszkam na emigracji, więc, więc łatwo mi dotrzeć tutaj do osób, które, które mieszkają na emigracji, bo macie podobne, podobne, prawdopodobnie podobny styl życia jak ja miałam, jeszcze zanim spotkałam networkmarketing, zanim spotkałam szansę, która naprawdę daje drzwi, takie otwiera drzwi do możliwości przeróżnych i tylko, i tylko z tego wziąć korzyści, czerpać korzyści. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i zabieram się sama do pracy. Może pomyślisz teraz, to co tak naprawdę, Marta, będziesz robiła. Moim sposobem na pracę jest e, zrobienie takiego Facebook Live, ponieważ jest to za darmo narzędzie pracy. Pamiętacie dawniej ogłoszenia w gazetach? To jest nic innego jak ogłoszenie w gazecie, tylko przez internet. Internet daje takie możliwości Tobie, darmowe, że aż grzech z tego nie korzystać, tak bym powiedziała. Więc tak naprawdę czuję się, jakbym zrobiła ogłoszenie w gazecie dwadzieścia lat temu, kiedy ogłaszałam, że chcę, że szukam sprzątania, to teraz ja ogłaszam, że coś takiego jest jak networkmarketing i możesz zacząć zarabiać i możesz dzielić się świetnymi produktami, zależy sobie, jaką firmę wybierzesz, jak i również um, idę i zobaczę na moje wiadomości, które czekają na mnie. E, może ktoś z Was już napisał do mnie odnośnie pracy online, a jeżeli nie, to na, moją pracą jest zaproponowanie Wam takiego stylu pracy. Nie namawianie, nie naciąganie, nie ściganie, <laughs> nie wmawianie, nie, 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 nie. Ja tak nie pracuję. Ale ja Ci daję tą, tą szansę, którą, z której, z której ja skorzystałam, którą mi kiedyś ktoś przedstawił. O tak.
Ja Ci przedstawię, ja Ci zaproponuję, a Ty sama albo sam zobacz, czy to jest coś dla Ciebie, bo może akurat tego nie potrzebujesz dzisiaj, może akurat w ogóle tego nie potrzebujesz, ale moją pracą jest Tobie powiedzieć o tym. I pierwsze jest to ta gazeta, czyli teraz internetowa gazeta dotarcia do Was, bo internet w tym pomaga, a drugie, używam najczęściej social media do tego, żeby się komunikować z Wami, żeby porozmawiać, yy, yy, poczatować chwilkę, przedstawić Ci informacje, które ja mam Tobie do zaoferowania i już od Ciebie zależy, czy będziesz chciała z tego skorzystać, czy też nie. Także jeżeli mnie słuchasz i akurat szukasz czegoś takiego, może to jest ten czas, że chciałabyś rozpocząć takie, y, taką przygodę w pracy online, nauczyć się tego, napisz do mnie. Może akurat ja do Ciebie nie dotrę bez, bezpośrednio, Ty napisz do mnie, a chętnie, a chętnie yy, pokażę Ci, jak to wygląda i Ty już sobie sama zadecydujesz, czy Ci się to podoba, czy nie. Trzymajcie się, do zobaczenia wszyscy na Facebooku i do zobaczenia wszyscy na Instagramie. Dzisiaj jestem i tu, i tu, jestem wszędzie dzisiaj. Pa, pa!